Witajcie, dzisiaj pokażę Wam przepis na ciasto brownie. Jak wykonać je z kulinarnym freestylem, przekonacie się za chwilę, zostańcie ze mną do końca. Jak widzicie, będziemy potrzebowali trzy jajka, do których dorzucamy dziewięćdziesiąt gramów cukru. Teraz wystarczy rozmieszać to, żeby tutaj cukier się nam troszkę rozpuścił. Oczywiście nie musi być to gładka masa, ten cukier nie musi się w całości rozpuścić. Możecie też użyć miksera.
A few moments later.
Będzie w porządku. Do tej masy dodajemy dziewięćdziesiąt gram roztopionego masła i tak samo wymieszam wszystko ze sobą razem. Super. Teraz na chwilkę sobie odłożymy tą yy, naszą masę na bok. Na, za chwilkę do niej wrócimy. Przechodzimy do miski, gdzie mam przygotowane sto pięćdziesiąt gram mąki. Do tej, tą mąkę wystarczy teraz tylko tak posolić troszkę. Dodajemy cztery gramy proszku do pieczenia, dziesięć gramów kakao. Wymieszam. Oj, ostrożnie mieszajcie. I pamiętajcie, że tutaj nie musicie bawić się w aptekę. Jeśli Wam się sypnie troszkę więcej mąki, jeśli będzie tam parę gram kakao więcej, czy tego proszku do pieczenia, naprawdę nic się nie stanie, ten przepis na pewno wyjdzie. Jest to dość prosty przepis, wszystkie składniki znajdziecie na mojej stronie, aczkolwiek ja zawsze polecam użyć takiego mojego pomocnika jak wagi kuchennej. Ona pomoże Wam przeliczyć wszystkie składniki, dodacie wszystkie proporcje razem, które są zgodne z, z przepisem podanym na stronie. Więc ja już tak, mojego pomocnika odkładam na bok, dokończę jeszcze mieszanie tutaj mąki z kakałem i z proszkiem do pieczenia, bo tutaj widzę, że jeszcze nie wszystko się wymieszało dokładnie. I teraz będziemy dodawać nasze jajka zmieszane z masłem, z cukrem. Wlejemy je sobie tutaj do naszej mąki i zaczynamy mieszać, tak? Zaczynamy mieszać, łączyć ze sobą te składniki. Pamiętajcie, żeby w międzyczasie kolejny składnik, czyli będzie to soplica orzech laskowy. Dodajemy ją tak samo na, o, na oko i pamiętajcie, jeśli nie macie osiemnastu lat, nie dodajecie, pomijacie ten składnik albo prosicie rodziców, żeby wam kupili. Nie, żartuję. Nie dodajecie, pomijacie i tak będzie smaczne. Ja dodaję I jeszcze myślę, że wystarczy około kieliszek, dwa kieliszki tutaj podlanie naszej masy. Ok, zagarniamy sobie wszystko i teraz dodajemy kolejne składniki. Będą to wiśnie. Wiśnie wyjęte z kompotu, pozbawione pestek. Jeśli macie taki kompot, pozbawcie go tych wiśni. Dokładnie tutaj jest około dziewięć do dziesięciu sztuk. Wrzucamy do naszej masy. Mieszamy. Ok, i teraz ostatni składnik, który dodamy jeszcze w tym procesie tego mieszania i wyrabiania naszego ciasta, jest to czekolada. Czekolada gorzka, pół tabliczki czekolady gorzkiej pokrojonych na takie małe kawałeczki. Cyk. Na razie dodamy tyle, wymieszam. Ok, dorzucę kolejne składniki. Proszę, kolejna porcja czekolady ląduje w misce. I teraz dokładnie mieszacie, dokładnie mieszacie. Za chwilkę przełożymy do, na, na blaszkę i będziemy piec. Pieczemy około trzydzieści minut w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni. Pamiętajcie, żeby wkładać do rozgrzanego piekarnika. Za chwilkę przełożymy. Widzę, że już piękna masa nam powstała na ciasto. Super wyrobione. Myślę, że będziemy mogli przekładać. Już przygotuję tylko blaszkę i za chwilkę do Was wracam. Jak widzicie, blaszka gotowa, wysmarowana mar- margaryną, e, przylepiony papier do pieczenia. Teraz przełożymy nasze ciasto do e, foremki. Pamiętajcie, żeby tutaj nie być gołosłownym. Ta foremka jest idealna do pieczenia takiego brownie. Naprawdę, nie wiem, e, gdzie ją kupiłem, ale jedyne co mogę dla Was zrobić, no bo e, w sumie co Wam z tego, że powiem Wam, że taka foremka jest idealna, tak? Oczywiście dwadzieścia pięć, a trzynaście i pół i niech będzie osiem, tak? Takich wymiarów szukajcie, mam nadzieję, że znajdziecie coś wspaniałego, idealne, idealna, idealna foremka na, na, na to ciasto. Dorzucamy Bęk. Dobra, następnie i teraz może przyspieszmy troszkę, bo tak jak mówiłem, jest to szybkie ciasto, nie ma czasu tracić na przygotowanie tego ciasta. Trzeba zająć się jeszcze innymi rzeczami. Wieczór. Jak widzicie, ciasto już przełożyłem do foremki. Równo rozsmarowałem je po całej foremce. Pamiętajcie, żeby nagrzać wcześniej piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Wrzucamy na trzydzieści minut. Za chwileczkę się widzimy. Tak prezentuje się moja wersja ciasta brownie. Zachęcam Was do powtórzenia tego przepisu. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Kulinarnego Freestylu. Pozdrawiam, cześć!